Dzień dobry, nazywam się Monika Kużelewska-Turczynowicz. W czasie Wrocławskiego Tygodnia Uważności poprowadzę webinar o pocieszeniu, jakie daje uważność i wychodzeniu z pandemicznego snu. Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, ani z naszej woli, ani z naszej winy. Można powiedzieć, że utknęliśmy w rzeczywistości pandemicznej. I to, że jesteśmy w tym miejscu od ponad roku, doświadczając całego wachlarza przeróżnych emocji, od niepokoju, lęku, oswajania nowej sytuacji, budowania na nowo naszych relacji w pracy, czy relacji z bliskimi lub też w ogóle braku tych relacji, nie pozostaje bez znaczenia dla naszego komfortu, dla naszego zdrowia psychicznego. I życie właśnie takie jest. Życie jest nieprzewidywalne i nieobliczalne. I w jednej sekundzie może zaprzepaścić wszystkie nasze plany, ale też może obdarować nas nowymi możliwościami. Więc jak z tym być? Lub jak się do tego uśmiechać? Czy uważność może być pocieszeniem właśnie wtedy, kiedy tego pocieszenia potrzebujemy? I jaki wkład ten nasz niepokój, lęk, czy często zagubienie sensu życia ma nasz wędrujący umysł? I czy możemy ten nasz wędrujący umysł zaprosić, aby się zatrzymał, żeby odpoczął? I co na ten temat mówią badania? Czy sami świadomie możemy kształtować nasz wewnętrzny świat przeżywania życia? Czy możemy kształtować nasz mózg, a co za tym idzie, nasz umysł, aby stać się istotami odpornymi, silnymi wewnętrznie, istotami stabilnymi i przepełnionymi pogodą ducha? Może nie zawsze, ale częściej niż teraz. Czy możemy? Tak, możemy. Możemy dzięki temu, że nasz umysł jest neuroplastyczny i zmienia się przez cały czas. A uważność zaprasza nas do tego, abyśmy wzięli odpowiedzialność za to, w jaki sposób zmienia się nasz umysł. Zapraszam na mój webinar 20 maja o godzinie 19 na platformie Zoom. A nam wszystkim życzę dobrego dnia.